Moja okrutna teściowa kazała mi umyć podłogę na 2 dni przed urodzinami moich bliźniaków. Odmówiłam, a ona ze złością wyrwała moim bliźniakom karmnik i mocno pchnęła wózek dziecięcy na ścianę, po czym zamknęła drzwi. Bliźniaki głośno płakały, gdy nagle pojawił się mój mąż i natychmiast otworzył drzwi. Napędzana gniewem, uknułam zemstę i już następnego dnia ujawniłam szokującą niespodziankę, która zmieniła wszystko. Mam na imię Julia i jestem 32-letnią nauczycielką mieszkającą w Chicago w stanie Illinois. Chciałam podzielić się moją historią, nie tylko dla siebie, ale także jako ostrzeżenie dla innych, którzy mogą znaleźć się w podobnej sytuacji. Moja podróż jest pełna miłości, zdrady i walki o sprawiedliwość, a wszystko zaczęło się od nadziei, która przychodzi wraz z zakochaniem. Ethan i ja poznaliśmy się dzięki naszym matkom, które przyjaźniły się od lat. Często wspominały swoje młode lata, a kiedy odkryły, że oboje jesteśmy singlami, uznały to za okazję do zabawy w swatkę. Pamiętam pierwsze spotkanie z Ethanem w kawiarni. Na początku było trochę niezręcznie, ale gdy rozmawialiśmy o naszej wspólnej miłości do filmów akcji i pizzy, początkowe napięcie zniknęło. Był czarujący i uważny, a ja poczułam natychmiastową więź. Przez kolejne tygodnie nadal się widywaliśmy i wkrótce byliśmy nierozłączni. Pobraliśmy się niecały rok później i wierzyłam, że czeka nas świetlana przyszłość. Ale nad naszym szczęściem wisiała jedna chmura. Matka Ethana, Marta. Na początku starałem się być wyrozumiały. W końcu była jego matką i chciałem się z nią dogadać. Jednak w miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, jej obecność zaczęła przyćmiewać nasze życie. Marta wprowadziła się do nas krótko po naszym ślubie z powodu problemów finansowych, a przynajmniej tak twierdziła. Początkowo nie miałem nic przeciwko. Pomyślałem, że miło będzie mieć rodzinę w pobliżu, zwłaszcza gdy zdecydujemy się założyć własną. Ale wkrótce zdałem sobie sprawę, że życie z nią było jak życie w szybkowarze. Miała taki sposób kontrolowania wszystkiego, od zakupów spożywczych po sposób, w jaki zarządzałam naszym domem. Kiedy zaszłam w ciążę z bliźniętami, moje zdrowie fizyczne zaczęło zbierać żniwo. Poranne mdłości były nieustępliwe, a w miarę upływu miesięcy moje ciało bolało w sposób, jakiego nigdy się nie spodziewałam. Byłam wyczerpana, starając się zrównoważyć moją pracę nauczyciela, prace domowe i przygotowania do przybycia bliźniaków. Po jednym szczególnie wyczerpującym dniu zasugerowałam Ethanowi, że powinniśmy zatrudnić pokojówkę do pomocy w domu. Marto, to teraz dla mnie za dużo. Błagałam, siadając pewnego wieczoru z Ethanem. Nie nadążam ze wszystkim. Ethan skinął głową, rozumiejąc moje obawy. Myślę, że to świetny pomysł, Jul.
Porozmawiam o tym z mamą, ale ten plan został szybko odrzucony, gdy następnego dnia wspomniałam o nim Marcy. Absolutnie nie. Warknęła, krzyżując ramiona. Nie potrzebujemy pokojówki. Poradzę sobie ze wszystkim. Ale Marto, jestem w ciąży z bliźniakami. Nie jest mi łatwo nadążyć, argumentowałam, starając się brzmieć spokojnie. Machnęła lekceważąco ręką. Musisz się zahartować. To na tobie spoczywa odpowiedzialność za zarządzanie domem, a ja nie chcę nikogo innego w moim domu. Ta rozmowa sprawiła, że poczułam się bezradna i pokonana. Miałam nadzieję na wsparcie, ale zamiast tego czułam się jak służąca we własnym domu. Dni zamieniły się w tygodnie, a ja byłam coraz bardziej sfrustrowana wymaganiami Marty. Oczekiwała, że będę gotować, sprzątać i przygotowywać bliźniaki, podczas gdy ona robiła niewiele więcej niż siedzenie na kanapie i krytykowanie moich wysiłków. Gdy zbliżał się termin porodu, stres narastał. Pewnego popołudnia, gdy leżałam na kanapie, poczułam nagłe, ostre bóle. Ogarnęła mnie panika. Ethan był w pracy, a ja musiałam jechać do szpitala, ale Marta była tam, rozłożona w salonie, nieświadoma mojego cierpienia. Marta, powiedziałam, próbując złapać oddech. Chyba zaczynam rodzić. Muszę jechać do szpitala. Spojrzała na mnie przelotnie, po czym wróciła do telewizora. To twój problem, Julia. Zajmij się tym sama. Byłam oszołomiona jej chłodem. Ogarnęła mnie desperacja i chwyciłam za telefon, dzwoniąc do Ethana. Proszę, potrzebuję cię. Myślę, że dzieci nadchodzą. W jego głosie słychać było troskę. Już jadę, Julia. Trzymaj się. Czekanie wydawało się wiecznością, ale Ethan w końcu przyjechał i razem pojechaliśmy do szpitala. Poród był intensywny, a po kilku godzinach w końcu usłyszałam płacz moich bliźniaków, chłopca i dziewczynki. Twarz Ethana rozjaśniła się radością, gdy po raz pierwszy trzymał je na rękach, ale moje serce było ciężkie. Rzeczywistość naszej sytuacji życiowej zawisła nade mną. Kiedy następnego dnia wróciliśmy do domu, byłam wyczerpana, ale z niecierpliwością czekałam na rozpoczęcie nowego rozdziału z naszymi dziećmi. Moja ulga była jednak krótkotrwała. Marta nie traciła czasu i zażądała, abym zajęła się obowiązkami domowymi. Julia, musisz tu posprzątać. Rozkazała ze skrzyżowanymi ramionami, stojąc w kuchni. Dom wygląda jak katastrofa.
Wpatrywałam się w nią z niedowierzaniem. Marto, właśnie urodziłam bliźniaki. Potrzebuję czasu, żeby odpocząć i nawiązać z nimi więź. Wzdrygnęła się. Nie tylko ty tu mieszkasz. Oczekuję, że dasz z siebie wszystko. Tego dnia czułam, że moja frustracja kipi. Nie chodziło tylko o obowiązki. Chodziło o sposób, w jaki Marta mnie traktowała, jakbym była tylko pokojówką we własnym domu. Wzięłam głęboki oddech, próbując się uspokoić, ale gdy spojrzałam na moje dzieci, zdałam sobie sprawę, że muszę postawić na swoim. To właśnie w tej chwili złości i smutku postanowiłam zrobić coś z zachowaniem Marty. Nie mogłam pozwolić jej dłużej kontrolować naszego życia, niekiedy dotyczyło to moich dzieci. Nie wiedziałam tylko, jak się z nią skonfrontować. Ale w głębi duszy wiedziałem, że muszę chronić moją rodzinę za wszelką cenę. Walka dopiero się zaczynała i musiałam przygotować się na to, co mnie czekało. Po przywiezieniu bliźniaków do domu myślałem, że wszystko się uspokoi, ale kontrola Marferii tylko się zacieśniła. Każdy dzień wydawał się bitwą między jej wymaganiami a moją potrzebą opieki nad noworodkami. Ethan mnie wspierał, ale często był w pracy, a ja musiałam radzić sobie sama z tym chaosem. Pewnego popołudnia, gdy karmiłam bliźniaki, Marta wpadła do salonu z rękami na biodrach. Julia, w domu jest bałagan. Naprawdę musisz zacząć traktować to poważnie. Wygląda, jakby uderzyło w niego tornado. Rozejrzałam się, przytłoczona. Zabawki były porozrzucane, a w zlewie stało kilka brudnych naczyń. Ale starałam się jak mogłam. Marto, właśnie urodziłam dwójkę dzieci. Robię wszystko, co w mojej mocy. Twoje starania nie są wystarczająco dobre. Odparła zimnym głosem. Nie możesz oczekiwać, że będę żyć w brudzie. Weź się w garść. Frustracja kipiała we mnie i walczyłem ze łzami. Czułam się, jakbym tonęła, duszona jej wymaganiami i oczekiwaniami. Chciałam krzyczeć, powiedzieć jej, że jestem teraz matką, a nie tylko synową. Ale za każdym razem, gdy otwierałam usta, jej przeszywające spojrzenie mnie uciszało. W miarę upływu dni zauważałam coraz więcej niepokojących oznak lekceważenia bliźniąt przez Martę. Pewnego dnia byłam w kuchni, przygotowując butelkę dla mojej córki, kiedy usłyszałam jej płacz z pokoju dziecięcego. Pospieszyłem, by znaleźć Martę stojącą przy łóżeczku i wyglądającą na zirytowaną. Nie możesz nad nimi zapanować. Płaczą od wieków, warknęła. Marto, to noworodki. Płaczą. Tak już mają. Odpowiedziałam, czując, jak gorąco wzbiera mi na policzkach. Nie na tak długo, odparła, pchając wózek ostro, jakby chciała je uciszyć. Serce mi zamarło. Sposób, w jaki obchodziła się z moimi dziećmi, przyprawiał mnie o dreszcze. Zdeterminowany, by udokumentować jej zachowanie, Postanowiłem zainstalować ukryte kamery w pokoju dziecięcym. Potrzebowałem dowodu na to, co podejrzewałem. Traktowanie moich bliźniaków przez Martę było w najlepszym razie zaniedbaniem. Było to ryzykowne posunięcie, ale czułem, że nie mam wyboru. Nie mogłem pozwolić, by krzywdziła moje dzieci bez konsekwencji. Z ustawionymi kamerami obserwowałem przez kilka następnych dni, przerażony tym, co widziałem. Marta często ignorowała płacz bliźniaków, pozostawiając ich na pastwę losu, podczas gdy sama skupiała się na własnych potrzebach. Zarejestrowałem przypadki, w których szorstko popychała wózek lub odmawiała nakarmienia ich, gdy były głodne. Każde obejrzane nagranie napełniało mnie gniewem i strachem o bezpieczeństwo moich dzieci. Pewnego wieczoru, po kolejnym długim dniu jej zaniedbań, usiadłam z Etanem, by wszystko przedyskutować. Etan, nie mogę tak dalej żyć. Martwię się o bliźniaki. Zainstalowałem kamery, ponieważ muszę ci pokazać, co ona robi. Wyglądał na zaskoczonego. Kamery? Dlaczego miałabyś to robić? Ponieważ potrzebuję dowodów. Źle ich traktuję, Etan. Musisz to zobaczyć. Poczułam przypływ desperacji, serce mi waliło, gdy to mówiłam. Po chwili wahania skinął głową. Dobrze, obejrzyjmy to razem. Gdy usiedliśmy na kanapie, wczytałam nagranie. Patrzyłam, jak wyraz twarzy Etana zmienia się z zakłopotania w niedowierzanie, gdy był świadkiem zachowania Marfei. Milczał. Jego oczy były przyklejone do ekranu, a gniew dusił się tuż pod powierzchnią. Po zakończeniu ostatniego filmu odwrócił się do mnie, a jego twarz była ciemna. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiła. Musimy się z nią skonfrontować. Serce mi waliło na samą myśl. Wiem. Ale musimy być ostrożni. Ona potrafi być nieprzewidywalna. Nie pozwolę jej więcej krzywdzić ciebie ani bliźniaków, powiedział stanowczo. Nadszedł czas, abyśmy ustalili granice. Następnego dnia razem stawiliśmy czoła Marcji. Twarz Etana była pełna determinacji, gdy weszliśmy do salonu, gdzie siedziała. Czytając czasopismo. Marta, zaczął, jego głos był spokojny. Musimy porozmawiać o twoim zachowaniu wobec Julii i bliźniaków. Jej oczy zweziły się. O co chodzi? Nie mam czasu na twoje oskarżenia. To nie są oskarżenia. To prawda, powiedziałem, starając się zachować spokój w głosie. Mamy dowody na to, jak traktowałeś bliźniaczki i to jest nie do przyjęcia. Jej twarz zbladła, gdy Etan pokazał jej nagrania.
Spojrzała między nas, a jej opanowanie zaczęło się kruszyć. To tylko momenty wyrwane z kontekstu, jąkała się, ale złość w jej głosie nie mogła ukryć strachu. Mamo, to nie jest w porządku. Narażasz nasze dzieci, powiedział Ethan, jego głos się podniósł. Jeśli nie potrafisz uszanować naszej rodziny, nie możesz tu zostać. Oczy Marthy rozbłysły oburzeniem. Myślisz, że możesz mnie tak po prostu wyrzucić? Jestem twoją matką. Wychowałam cię i nie pozwolę ci skrzywdzić mojej żony ani naszych dzieci. Ethan odparł drżącym z emocji głosem. Konfrontacja osiągnęła punkt wrzenia. A ja poczułam mieszankę strachu i wzmocnienia. Po raz pierwszy zobaczyłam, jak Ethan stawia czoła swojej matce i napełniło mnie to nadzieją. Ale wiedziałam też, że to dopiero początek długiej walki. Gdy Marta odeszła z twarzą rozpaloną wściekłością, poczułam, że ogarnia mnie strach. To nie będzie koniec. Teraz toczyliśmy bitwę o bezpieczeństwo naszej rodziny i musiałem być gotowy na wszystko, co zrobi dalej. Stawka była wysoka i musiałem chronić swoje dzieci za wszelką cenę. Konfrontacja z Martą pozostawiła niewygodne napięcie wiszące w powietrzu. Oboje z Ethanem odczuwaliśmy jej następstwa jak burzę na horyzoncie, ale przekroczyliśmy próg, którego nie dało się cofnąć. Po raz pierwszy się jej postawił, ale wiedziałam, że Marta nie potraktuje tego lekko. Kiedy siedziałem tej nocy, karmiąc bliźniaki, nie mogłem pozbyć się wrażenia, że sprawy wkrótce się zaostrzą. Kolejne dni były napięte. Marta zamknęła się w sobie. Prawie nie odzywając się do żadnego z nas. Poruszała się po domu jak duch, a jej milczenie było ogłuszające. W połowie spodziewałem się, że wybuchnie, ale zamiast tego zdawała się żywić urazę. To było denerwujące i czułem się na krawędzi, nieustannie sprawdzając kamery w przedszkolu w poszukiwaniu jakichkolwiek oznak jej zaniedbania. Pewnego popołudnia siedziałam na kanapie z bliźniakami, gdy usłyszałam trzask zamykanych drzwi wejściowych. Podniosłam wzrok i zobaczyłam wchodzącego Ethana z zarumienioną twarzą. Właśnie rozmawiałem przez telefon z mamą, powiedział, jego głos był napięty. Czego chciała? Zapytałam, czując, jak w moim żołądku tworzy się supeł. Twierdzi, że próbujemy odciągnąć ją od wnuków, odpowiedział, zaciskając szczękę. Mówi, że powie wszystkim, że nie nadajemy się na rodziców. Moje serce przyspieszyło. Czy ona mówi poważnie? Nie ma prawa tak mówić. Mamy dowód na jej zaniedbanie. Wiem, powiedział Ethan, przeczesując dłonią włosy. Ale obawiam się, Że posunie się do skrajności, by udowodnić swoją rację. Musimy być ostrożni. Przytaknęłam, czując na sobie ciężar naszej sytuacji. Miałem nadzieję, że konfrontacja z nią doprowadzi do jakiegoś rozwiązania, ale wyglądało na to, że tylko podsyciłem jej gniew. Tej nocy, gdy leżałem w łóżku, nie mogłem zasnąć. W mojej głowie kłębiły się myśli o tym, co Marta może zrobić dalej. Słyszałem historię o tym, jak toksyczni członkowie rodziny mogą obrócić innych przeciwko sobie, a ja nie chciałem tego dla moich dzieci. Zasługiwały na dorastanie w kochającym środowisku, wolnym od strachu i manipulacji. Gdy następnego ranka wstało słońce, postanowiłem podjąć proaktywne kroki w celu ochrony mojej rodziny. Zacząłem dokumentować wszystko, zachowanie Marfy i jej komentarze i przypadki zaniedbania zarejestrowane przez kamery. Stworzyłem szczegółowy dziennik, odnotowując daty i godziny, wraz z dowodami wideo. Wiedziałem, że jeśli dojdzie do batalii prawnej, muszę być przygotowany. Później tego samego dnia, gdy bliźniaki drzemały, skontaktowałem się z prawnikiem rodzinnym, którego znalazłem w internecie. Moje serce waliło, gdy wyjaśniałam sytuację, czując się zarówno wzmocniona, jak i przerażona. Muszę wiedzieć, jakie mam opcje, powiedziałam drżącym głosem. Nie mogę pozwolić, by skrzywdziła moje dzieci. Prawnik słuchał uważnie. Wygląda na to, że masz uzasadnione obawy co do zachowania swojej teściowej. Dzięki zebranym dowodom możesz potencjalnie złożyć wniosek o zakaz zbliżania się lub podjąć dalsze kroki prawne, jeśli zajdzie taka potrzeba. Poczułam mieszankę ulgi i strachu. A co jeśli ona weźmie odwet? Zapytałem. Możemy ci w tym pomóc, zapewnił mnie prawnik. Masz prawa jako rodzic i ważne jest, aby chronić swoje dzieci. Po naszej rozmowie poczułem nową determinację. Nie zamierzałem pozwolić, by Marta dłużej kontrolowała nasze życie. Tego wieczoru Ethan i ja ponownie usiedliśmy, aby omówić porady prawnika. Julia. Zrobiłaś wszystko dobrze, powiedział, obejmując mnie ramieniem, gdy trzymałam bliźniaki. Jeśli to jest to, czego potrzeba, aby nasza rodzina była bezpieczna, musimy iść naprzód. Przytaknęłam, wdzięczna za jego wsparcie. Chcę się tylko upewnić, że są bezpieczne. Nie mogę znieść myśli, że będzie próbowała nam je odebrać. W następnym tygodniu złożyliśmy wniosek o zakaz zbliżania się do Marfei, szczegółowo opisując jej zaniedbania i emocjonalne znęcanie się nad nami. Proces był nerwowy, ale z każdym krokiem czułam ulgę. Odzyskałem kontrolę nad swoim życiem i rodziną. Jednak właśnie wtedy, gdy myślałam, że sprawy nie mogą się już bardziej skomplikować, otrzymałam telefon od prawnika.
Julia, musimy przygotować się na rozprawę. Twoja teściowa kwestionuje zakaz zbliżania się, powiedział poważnym głosem. Co to znaczy? Poczułam, że świat obraca się wokół własnej osi. Oznacza to, że Marta prawdopodobnie będzie próbowała bronić się w sądzie. A my musimy być gotowi do przedstawienia przekonujących dowodów. To nie będzie łatwe, ale masz mocne argumenty, zapewnił mnie. Ethan i ja wymieniliśmy zmartwione spojrzenia. Rzeczywistość konfrontacji z Martą w sądzie wydawała się zniechęcająca, ale byłam zdeterminowana, by chronić moje dzieci. W miarę jak zbliżał się dzień rozprawy, spędzałem każdą chwilę na przygotowaniach, zbieraniu dowodów i psychicznym przygotowywaniu się do nadchodzącej bitwy. Stawka była wysoka i wiedziałem, że to coś więcej niż tylko kwestia prawna. Chodziło o przeciwstawienie się toksycznej rodzinnej kontroli i ochronę tych, których kochałam. Trzymając moje bliźnięta blisko siebie, przysięgłam walczyć o ich przyszłość, bez względu na koszty. Walka była daleka od zakończenia i byłam gotowa stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Nadszedł dzień rozprawy i poczułam mieszankę strachu i determinacji, gdy Ethan i ja weszliśmy do budynku sądu. Powietrze było gęste od napięcia, a serce waliło mi w piersi. Przygotowałem się najlepiej jak potrafiłem, ale stanięcie twarzą w twarz z Martą na sali sądowej było jak wejście do jaskini lwa. Zajęliśmy miejsca i poczułam ciężar całego świata na swoich barkach. Ethan trzymał mnie mocno za rękę, jego ciepło mnie uziemiało, a ja skupiałam się na czekającym mnie zadaniu. Pokój tętnił rozmową, gdy czekaliśmy na rozpoczęcie obrad, a ja rozejrzałam się, dostrzegając Martę po drugiej stronie pokoju. Wyglądała inaczej, bardziej poukładana niż kiedykolwiek ją widziałem, a jej twarz była maską determinacji. Sędzia wszedł, a w pokoju zapadła cisza. Czułem, jak wali mi serce, gdy wstaliśmy, by przedstawić naszą sprawę. Nigdy wcześniej nie byłem na sali sądowej, a formalności sprawiły, że poczułem się mały. Byłam jednak zdeterminowana, by się nie wycofać. Prawnik przeprowadził nas przez cały proces, a ja starałam się uspokoić oddech. Kiedy nadeszła moja kolej na zabranie głosu, wstałam, moje ręce lekko się trzęsły. Wysoki sądzie. Jestem tu dzisiaj, ponieważ muszę chronić moje dzieci przed zaniedbaniem i emocjonalnym znęcaniem się ich babci, zaczęłam. Mój głos był spokojny pomimo nerwów. Mówiłam o zachowaniu Marfy i szczegółowo opisując incydenty, które udokumentowałam.
Wyjaśniłem, jak jej działania wpłynęły nie tylko na mnie, ale także na bliźniaki, podkreślając ich bezpieczeństwo i dobre samopoczucie. Gdy skończyłem, mój prawnik przedstawił dowody wideo. Obejrzałem nagranie, na którym Marta ignoruje płacz bliźniąt i traktuje je z obojętnością. Każdy klip był bolesnym przypomnieniem tego, co przeszliśmy, ale był także świadectwem mojej determinacji. Widziałem, jak zmienia się wyraz twarzy sędziego, gdy chłonął dowody. Potem przyszła kolej na Martę. Wstała i próbowała przedstawić siebie jako ofiarę, twierdząc, że przesadzam i że jestem nieodpowiednią matką. Jej słowa ociekały jadem, a ja czułem, jak gotuje się we mnie gniew. Wysoki sądzie, wtrąciłam, odnajdując swój głos. Nie próbuję chronić moich dzieci przed ich babcią. Chcę tylko zapewnić im bezpieczeństwo i opiekę. Tu chodzi o ich ochronę. Sędzia spojrzał na Martę z surowym wyrazem twarzy. Takie zachowanie jest niedopuszczalne. Dobro dzieci jest dla mnie najważniejsze. Po wielu godzinach sędzia ogłosił werdykt. Na podstawie przedstawionych dowodów stwierdzam, że istnieje wystarczający powód do obaw o dobro dzieci. Wydaje zakaz zbliżania się do Marfy i na określoną odległość od rodziny. Przetwarzając jego słowa, poczułam ulgę. Ciężar, który nosiłem, nieco się zmniejszył, ale wiedziałem, że to tylko jedna bitwa w trwającej wojnie. Twarz Marfy i wykrzywiła się we wściekłości, gdy zdała sobie sprawę z wyniku, a ja nie mogłem powstrzymać poczucia zwycięstwa, wiedząc, że stanąłem w obronie mojej rodziny. Gdy opuściliśmy budynek sądu, Ethan objął mnie, przyciągając do siebie. Udało nam się, Żul, wyszeptał z dumą w głosie. Byłaś tam niesamowita. Uśmiechnęłam się. A łzy ulgi spłynęły mi po policzkach. Nie dałabym rady bez ciebie, Ethan. Dziękuję, że byłeś przy mnie. W kolejnych tygodniach skupiliśmy się na odbudowie naszego życia rodzinnego, wolnego od toksycznego wpływu Marfei. Nauczyłam się wyznaczać granice, stawiać dzieci na pierwszym miejscu i ufać swojemu instynktowi matki. Bliźniaki rozwijały się w spokojnym środowisku, które stworzyliśmy, a ja znajdowałam radość w małych chwilach. Każdy przewrót, każdy chichot i każdy kamień milowy wydawał się zwycięstwem. Chociaż Marta próbowała wyciągnąć rękę, ja utrzymywałam swoje granice. Zdałem sobie sprawę, że ochrona moich dzieci oznaczała czasami dokonywanie trudnych wyborów, w tym zerwanie więzi z członkami rodziny, którzy nie szanowali naszej rodziny. Trzymając moje bliźniaki blisko siebie, zastanawiałem się nad podróżą, którą odbyliśmy. To była ciężka bitwa, ale nauczyłem się, jak ważne jest przeciwstawianie się toksycznym zachowaniom, nie tylko dla siebie.
Ale także dla moich dzieci. To doświadczenie wzmocniło moją więź z Ethanem i razem stworzyliśmy kochający dom, w którym nasze dzieci mogły się rozwijać. Nasza historia nie zakończyła się wraz z decyzją sądu. Był to dopiero początek nowego rozdziału, wypełnionego nadzieją, miłością i obietnicą lepszej przyszłości. Zawsze będę walczyć o moją rodzinę i nikt już nigdy nam tego nie odbierze.